And the girl is happy.
Yes. <laughs>
Wow.
Yes.
So totally strong, powerful woman.
Totally strong. Yeah.
I like North. A tak wygląda moja sypialnia. Ale władował mu. Lokalne lody.
This is Persian. This is from Afghanistan.
Afganistan. Teraz będziemy próbować mamtu.
Yeah.
Dobra, lecimy. Jeśli szukasz sposobu na podróże bez znajomości języka, to wiedz, że ta koszulka, którą mam właśnie na sobie, po prostu działa. Wystarczy pokazywać palcem na obrazki i w ten oto prosty sposób można się dogadać w każdym zakątku ziemi. To jest widok z mojego hotelu, w którym jestem. A tak wygląda moja sypialnia. Za 700 rupii. 700 rupii to jest, nie wiem, z 18 zł. Dwa łóżka, no bo przeważnie są dwa, nigdy nie ma jednego. Kontakty, no są tu sklejone, tu wyrwany. Wali fajkami, no bo tutaj się pali przeważnie. No i tutaj łazieneczka. Nie wiem, czy widać, ale nie wiem, gdzie się światło zapala w łazience. Tak czy inaczej jest miejscówka, żeby wypocząć i ogarnąć trochę rzeczy. Uff, dzięki Bogu. Uff, ale się wykąpałem. Zimna, wręcz lodowata woda z góry. Ciepłej nie ma. Nie, nie, ciepłej. Na ciepło trzeba mieć pieniądze. W sensie tutaj ciepło się nikt nie myje. Bo trzeba grzać, trzeba gaz zużyć albo ropę do silnika. Zostanę tu jeszcze jeden dzień, ale jest zimno. Ło, ho, ho. I jeszcze trochę. Otworzymy okienko, żeby ciepło wpadało. O, na dworze jest ciepło. Dobrze, dobrze. Ogarniam i idę do miasta. O, dobra. Dobrze się wyciśnie. To się nazywa pralka wiadrowa. Proszę bardzo. To się nazywa. To jest wiaderka. Lokalna restauracja. Trochę wygląda jak garaż, ale co? Najważniejszy jest telewizor. Telewizor w rogu, żeby można było sobie obejrzeć wiadomości, co się dzieje w kraju, co się dzieje za granicą. Tutaj szefu całej bazy. Poprosiłem o chlebek i poprosiłem o ciecierzycę. A tutaj kolega cebulę kroi. O cebulę też trzeba poprosić, bo cebula jest antybakteryjna. No. Taka sytuacja. Trochę nieporządek, ale co tam. Za stówkę ciecierzyca, no i świeżo zrobiony chlebek tutaj z piekarni obok. Więc można się najeść i można trochę wiadomości pooglądać.
Zobaczcie, to jest piec do robienia chleba lokalnego. Tutaj się robi roti. Roti.
रोटी।
Roti.
ये पाकिस्तानी जबान में इसको कहते हैं तंदूर।
Tandoor.
इसमें जो है ना देसी रोटी पकती है तो और देसी नान।
Shukriya. Allah Hafiz. Obadajcie, jakie tutaj są chodniki. Co i rusz trzeba podnosić nogę, chodzić, schodzić, bo za chwilę i tak trzeba schodzić. Proszę bardzo, w nocy tutaj normalnie można zęby stracić. O, no i kolejny, hop. Zobaczcie, motorek można kupić. Zaraz zapytam, ile kosztuje. Jest Honda 700 prawdopodobnie. Tutaj jest chiński. Trzeba zapytać, ile kosztuje. Salam alaikum. How much Honda to buy motorbike? No sell. This is repairing. Repairing. But normally how much?
50,000 plus.
50,000 rupees.
One piece.
One piece. Yeah. Okay. Cholera, kartę mi wciągnęło i nic się nie da zrobić. Mam tutaj. Cancel. Cholera, nic nie działa. Jedyna moja karta, która teoretycznie działa tutaj. Ja pierdzielę. Wyszło. Idziemy dalej. Pan mówi, że to jest medyczne, się smaruje.
Oil, oil.
Ale jak pachnie, ale jak to pięknie pachnie. Wow, very nice. Very nice. This is like doctor. Doctor.
Yes.
Wow.
Medicine, herbal.
Medicine.
Herbal medicine.
This is this.
This is the massage.
Massage.
This is massage. Massage.
To jakieś drzewo, nie wiem, szyszka? Kokos. Kokos. Oil. Salam, this is mascara.
No, we have mascara, any cheese
This
It's
Patrzcie. Zobacz, co tu.
It is used to Put the, yes, eye in eye.
For eye.
For beauty.
A, nakłada się w ten sposób.
Actually,
Uuu. Ale władował mu. O, Holender.
A, okej.
Mushas video chum, bethe video gawai.
Ja cię kręcę, ale mu podarł, o kurczę.
Yara,
O kurczę. Wow.
Baba chena.
Wow.
It's only for beauty.
For beauty.
Yes.
What the name? The name?
Dul.
Dul.
Kajal. Kajal in Urdu Kajal.
Kaziel.
Kajal.
Kaziel. Lokalne lody. Śmietankowo-truskawkowe. Pychota. Pan tutaj sobie tak stoi, zobaczcie. Poleję trochę czekoladą i na wynos będzie. Pyk, pyk, pyk. I na wynos. Zobaczcie, takie małe kubeczki fajne. A tam siedzą dziewczyny. Nie mogę ich nakręcić, ale są w ogóle, wyglądają jak ze Skandynawii. Teraz kumpel mi pomógł wymienić pieniądze. Z żadnego automatu nie mogłem z trzech kart wypłacić hajsu. No i wymieniłem dolary. Zawsze mam, jak jadę w podróż, dolary schowane. Więc zawsze można gdzieś wymienić. Tutaj trzeba uważać, żeby ktoś nie puknął z lewej strony. Ruch lewostronny, więc trzeba uważać. Idę teraz ogarnąć pocztówki dla czytelników. Nie wiem, czy kupiłeś pocztówkę, czy nie, ale jak kupiłeś, no to zaraz ją będę ogarniać. It's here? Zobaczcie, teraz tak, mamy już kartki pocztowe dla osób, które zamówiły i mam znaczki. Zobaczcie, ile znaczków. Mam 600 znaczków. Kartkę, czyli tak, tutaj będzie całe zaklejone. Plus jeden znaczek ten, tutaj. Miejsce do napisania pozdrowień tyle. I to jest na adres. Ostro, nie? Dobra, ale mamy wszystko. Mamy wszystko, więc można wysyłać karteczki. Ja się też cieszę. Chodzę sobie tutaj po tych sklepikach z rękodziełem. No i trafiłem na Ehmada. Ehmada sklep. I chodźcie, wejdziemy, zobaczymy, co ma tutaj. Good morning, Ehmad. Hello.
Good morning, sir. How are you?
Good, thank you. Can you show me your old picture?
Yes.
You have some old picture. Who is here?
Yeah, see, 9
1979.
and 1983.
83. Oh my God.
Yeah.
This is
This is my father.
father. This and this.
This is a guide, the European tourist, climbers, yeah.
European climbers maybe. Because jacket is very good.
Yes.
Climbers.
Climber.
This
This is my elder father.
elder father, czyli drugi tata. Tutaj because this is family business.
This, yeah, family business.
This is family business.
We introduce and start up this handicraft in Gilgit-Baltistan. We introduce in my this man.
Okay. Here. What do you have here to sell? This is...
I'm selling many the traditional hand spinning wool cap cloth.
Okay, z tego robią czapki, a później składają tak. And you have also stones, different.
These stones, these are ruby, emerald, This ruby, emerald, tourmaline, turquoise, this quartz, this emerald also, this white topaz.
Jade.
Topaz. This, no. Jade is here.
Jadeit. Where?
This jade.
Jade.
Yes, yes.
To jest jadeit. Carpet. Oh.
Handmade carpets.
Oh, like Persian.
Yeah, this is Persian. This is from Afghanistan.
Afghanistan.
Yeah, in the Tajikistan. Other different from China, Khotan.
Okay.
Yeah.
And how much price for like this?
These are 2,000 rupees.
And this?
This same. This elephant design.
Elephant design,
And the silk embroidery.
but for what I can use this?
You can use for the in over the teapot.
Teapot.
Yes.
To keep warm.
To cover, yeah, keep warm.
To keep warm.
This is tradition.
Keep warm.
In table, you can put over the.
Yeah. Zobaczcie, jaki piękny materiał. Jak to pięknie jest zrobione.
See, this ibex wool, ibex and sheep wool mix.
Mix.
Yes, this is 100% tea.
Thank you. Keep.
Did you?
No, keep.
Thank you.
Thank you.
Have a sit.
You have different stuff.
Galle.
Different stuff. Necklace.
Yes. This is from Afghanistan. This is lapis lazuli.
Lapis lazuli.
Yeah, this is from Afghanistan. This is not in Pakistan.
Oh, okay. Idziemy do miejscówki. Come on. Lokalna restauracja. Zajrzymy. Salam alaikum. Nie odpowiada.
In here, this is called mamtu.
Tomayo. Mantu.
This is lakwan, and this is pulao, which is made from rice.
Lakan. This is how to say this?
Pulao.
Palau, palau.
This is mamtu.
Mam tu, tutaj pan przygotowuje mamtu. W środku jest mięso i warzywa. O, tutaj chłopaki, ale porcja duża. Teraz będziemy próbować mamtu i zobaczymy. Tak, wygląda trochę jak taki pieróg. W środku mięso z cebulą. Ale pyszne. Nie jest ostre. Mógłbym powiedzieć, że przypomina trochę coś takiego jak w Rosji. Zapomniałem, jak się nazywa to w Rosji. Zarąbiste. Very nice.
Right.
Teraz trochę octu, ale nie dużo. No i trochę tego. Spróbujemy, jakie to.
Z octem jest tym lepsze. Ewidentnie. O kurczę. A, spicy. This is spicy.
Very spicy.
Very spicy. Oh.
Like spicy. <laughs> Yes, I like.
You like? Oh my god. You crazy, brother. You will die. No?
No, no.
Oh my god. Jeśli w Pakistanie masz problemy seksualne, to przychodzisz do takiego sklepu i pytasz ziomka: Salam alaikum. What is this? Salajit.
Salajit.
Salaji. To kosztuje 500 rupii i dzięki temu twoja siła męskości wzrasta dziesięciokrotnie. To można zdobyć tylko i wyłącznie. From where it is? From mountain.
Yes, for high.
High mountain.
Yes, yes.
And
It is from mountains. This is in this shape.
this is stone. And you make powder.
Yes, it's raw. Yes, while cleaning, then this in this form.
Yes. And
After cleaning,
how can I use this?
you can take this in warm milk, little bit, like yes, milk, small piece.
A little bit this. Small piece. Yeah. And 1 cup milk.
Yes, in 1 cup milk. You
And the girl is happy.
yes. <laughs>
Yes. Tutaj muzyczka sobie gra. Tutaj jest biuro poczty, jak to daleko. Tutaj arkusz ze znaczkami. Cała masa tych znaczków. Zobaczcie, ile już udało mi się powyrywać. Masakra, tutaj syf leży. No i przede mną praktycznie cała noc wysyłania kartek dla czytelników. Kurde, no roboty co niemiara. I to chyba jest ostatnia moja akcja tego typu, bo tego jest na jedną osobę za dużo. Ja to jeszcze muszę powypełniać i nie pomylić adresów. To jest dopiero drobinka. Dobra, ja się zabieram za robotę, a ty idź spać. Może już śpisz, a może jest dzień. O Jezu. Dobra, ja się zmywam z hotelu, a płacę za hotel za 2 noce tyle hajsu. 50, 50, 100, 100, 100 i 1000. Czyli 14, 1400 rupii pakistańskich. No to jest około 30 chyba 2 złotych, coś takiego. Dobra, idę zapłacić i ruszam dalej, ale plecak mam obładowany. Dużo kupiłem owoców suszonych i to był chyba błąd. Pół kilograma orzechów, pół kilograma owoców suszonych. Po co aż tyle? Nie wiem. Zobaczcie, szefu pieczątki na pocztówki przybija.
I pocztówki pojadą do Polski, do Stanów, pojadą do Szwecji, do Holandii, do Niemiec, do Belgii. Długa droga przed nimi. Ale szef, a to jest poczta. Cała poczta. Tutaj można sprawdzić, ile plecak ma kilogramów. Mój ma 11,5. Ale usta mi spierzchły. Kupiłem wazelinę, żeby mi nie odpadły. Tutaj jest po pierwsze w górach dużo pyłu i cały czas mam nos zatkany. Ale w takich warunkach przyrody to można maszerować, nie? Dobra, już mam tutaj za chwilkę główną drogę. No i z głównej drogi na szlak z jakieś 90 km. To daj Boże dojechać w odpowiednim czasie. Kurde, ale towaru, ty. Co to jest? Jakieś plastiki. Ale dowalił ziomek. To się nazywa optymalizacja miejsca transportowego. Can you tell me your name? Aapka naam kya?
I am, yeah.
Aapka naam kya?
मेरा नाम Nasreen Alam है, and I have been working as a principal here in one of the famous schools of the north, that is Ellison Higher Secondary School.
And it's like for women here in Gilgit-Baltistan, it's allowed?
Yeah. Yeah, it is. It's co-education there. So you can see lots of schools, they facilitate both girls and boys. Yeah.
But normally in Pakistan, the women, they usually they stay in home. This is my experience.
No, it's just a stereotype about Pakistan, especially about the North.
Oh, yeah.
You can see women are running their small businesses. They are entrepreneurs. So if you will visit Hunza, you can see the restaurants, run by the female.
Really?
Yeah.
Amazing.
So yeah, it is.
So here in Gilgit-Baltistan and Hunza, the women, they are like independent.
Independent, totally independent. Yeah, financially, socially, and you must have heard about the literacy rate here.
Mm-hmm.
That is 100% literacy rate and women empowerment. If you ever heard of the articles,
Wow.
yeah.
So if you want to be police woman, you can?
Yeah, obviously. And there are women in police force also here in North.
Wow.
Yes,
So totally strong, powerful woman.
totally strong. Yeah.
I like North.
<laughs> I love it too.
<laughs> Thank you so much.
<laughs> Okay.
Poznałem ziomka na drodze. On do mnie mówi, że ja mówię do niego, ale u ciebie tutaj drzew wokół domu.
A on mówi, że on ma dużo owoców. To ja mówię, ty, to ja mogę wpaść do ciebie pojeść trochę? On mówi, spoko. No i jestem. A, this. Apka name ke?
My real name is Daniel.
Daniel.
Yeah.
Nice to meet you, Daniel.
Nice to meet you too.
Very delicious. O, ale dobre.
I will bring it.
O, ale zarąbiste. Kurczę, tutaj, czekajcie. Patrzcie, wchodzi się na to. O cholera. Wchodzisz na to. Stoisz sobie. Tak, kolankiem. I są najlepsze bomboniery. Oczywiście nieumyte. Kto by się przejmował? Spotkałem już tak, ziomka, który studiował Pakistańczyka w Korei Południowej. Kobietę, która uczy w szkole. Podwiozła mnie. Pierwszy raz kobietę w Pakistanie. No i ziomka od wiśni. Przejechałem 20 km niecałe. A jak tak dalej pójdzie, to przejadę całkowicie dzisiaj 30. I to jest Pakistan, Baltistan, Gilgit Baltistan. No ludzie są tak otwarci, mili. Chodź, mruczek. Wiecie, że w Pakistanie zwierzętom nie nadaje się imion? Bo nadając zwierzęciu imię, to się przywiązujesz do tego zwierzęcia. A w Pakistanie nie ma takiej powszechnej kultury, która by mówiła o tym, że zwierzę to członek rodziny. Zwierzę to zwierzę. Jest, bo jest i tyle. Jak można je zjeść, no to się zje.
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our
Rzadko się zdarza, że jadę z kimś, kto za bardzo nie zna angielskiego. Tak też się teraz zdarzyło, że z szefem jadę. Jemy sobie czereśnie. Jadę tylko dlatego, że jest 17:30 już. No i chcę po prostu podjechać troszkę dalej. A normalnie to stoję, łapię do skutku, aż złapię kogoś z angielskim. O, kurde. Ta część Pakistanu jest tak piękna. Tak normalnie urocza i policji tak dużo nie ma.
let go of disguise. And now There's something in the air and a sparkly shimmer on our skin.
A teraz jedziemy starą drogą, która prowadzi przez jedwabny szlak. Silk Road. Hello! Patrzcie, jak z kumplem jedziemy! Ale miejscówka! No powiem wam, że jak wylecę, no to wylecę jak z procy stąd. A to mój nowy kumpel. Przed chwilką złapałem właśnie stopa. O. Dziewczyny. Jestem w hoteliku przy Rakaposhi. I zobaczcie, jakie stare sprzęty. Zaraz wam pokażę. O, proszę zobaczyć. Jakieś stare szychy, które tutaj pełniły jakąś służbę. Ale zobaczcie na to. To są stare buty ze skóry, prawdopodobnie cielęcej. O. A tutaj stary worek. Śniadanko, czyli chapati, taki naleśnik. Ręcznie robiony dżem. Tutaj w Hunza jest to bardzo popularne i oczywiście czaj, czyli herbata z mlekiem, no i z dawką cukru, bo mam problemy żołądkowe. No i ciekaw jestem, jak w sytuacji, kiedy mam problemy żołądkowe, wyjdzie mi wejście na Rakapushi. Siedmiotysięcznik. W sensie nie wchodzę na górę, tylko idę do base campu. To jest przewyższenia 1250 metrów. Nie jest dużo i nie jest mało. No ale spróbujemy.
I was making my way across town, trying to get to you. I've been keeping.
Kurde, człowiek sobie leży pod rurą, która transportuje wodę z gór do wioski. No to się nie zesrałem, myślałem, że wąż. Coś mi tak zaczęło pełzać. O, tutaj po głowie. No i nigdy nie wiesz, no. Jak tak sobie leżysz, bo tutaj są węże, jest dużo węży, jaszczurki. Pająków to raczej nie ma za wcześnie. W sensie, no pająki się ukrywają od słońca. Węże zresztą też, no ale może się trafić. Zobaczcie, sobie odpoczywam i zastanawiam się, <laughs> po co ludzie się tak męczą wchodząc w te góry. Tak jak ja teraz. Pierwsza przeszkoda na trasie. Rura nie wytrzymała, a bardziej łączenia. No i trzeba przebiec szybko. Dobra, lecimy. O cholera! O! Ja nie mogę! O kurde!
O! Nie! O matko! Jakie przejście! Uciekam. Cały mokry. O cholera. To nie tak miało być. To nie tak miało być. O kurde. Kto to zablokował? Kierowniku. O jest. Ktoś zablokował. Niedobrze. Tutaj praktycznie nikogo nie ma. Jeszcze nikogo nie spotkałem od 2 godzin. Bo jest lockdown i turystów nie ma. Pomyliłem drogę. Poszedłem tam zamiast tu. No ale tak w górach jest. Mała pomyłka. No i klopsik, więc trzeba cały czas być czujnym. I nie chodzimy w górach po nocy. Zwłaszcza w tych wysokich. O kurde. Ale w kość te góry dają. Idziemy w górę. Rakapushi!
I think that I'm going to hide it.